ZeboPL. ZeboPL ma maskę zebry. Zebry są w paski. Tygrysy też są w paski. Paski rymuje się z laski. Laską można się podpierać. Słowo podpierać ma 9 liter. 9 liter ma także mikrofala. Mikrofala podgrzewa jedzenie. Jedzenie się je, aby mieć siłę i żyć. Żyć. Słowo żyć rymuje się z tyć. Od jedzenia także się tyje. Tyje się także od braku wysiłku fizycznego. Czy ZeboPL uprawia jakiś sport? A może Illuminati zakazali ZeboPL uprawiać sport, aby przytył i tym samym zwracał na siebie większą uwagę, a ludzie trafiając na jego kanał powoli i nieświadomie przechodzili na stronę Illuminati? To bardzo prawdopodobna teoria. Ale dowodów jest na razie za mało. Wróćmy do Zebo. Dlaczego ZeboPL ma w nazwie PL? Może skrót PL oznacza paranormalny latawiec? Ale co ma paranormalny latawiec do Zebo i Illuminati? Otóż bardzo dużo. Latawiec lata. Paranormalne oznacza nadprzyrodzone. Latający nadprzyrodzony latawiec. Tak naprawdę latający nadprzyrodzony latawiec krąży gdzieś na niebie i powoli nieświadomie swoimi nadprzyrodzonymi mocami przekierowuje ludzi na stronę Illuminati, a Zebo jest w tym pakcie i promuje paranormalnego latawca poprzez swoją nazwę. To bardzo niepokojące. Ale czy są inne dowody? Oczywiście, że tak. Zebo paranormalny latawiec dużo nagrywa o Fagacie. Fagata miała dramę z kamerzystą. Słowo kamerzysta ma 10 liter. Jak widzimy, Zebo jest bezpośrednio powiązany z Illuminati poprzez kamerzystę i paranormalny latawiec. To już ostateczne i niepodważalne dowody na to, że
ZeboPL jest Illuminati.